Siemanko, jestem już po pierwszym kółku zapoznawczym trasy w Myśliborzu na Stevens CX Cup. I trasa, jak na moje, jest bardzo wymagająca, bardzo trudna. Jest bardzo dużo elementów technicznych, sporo korzeni, dropów, jakichś single tracków. Też mamy chyba, jak naliczyłem, 4 albo 5 przeszkód do przeskoczenia. Więc jest naprawdę wymagająco i też jakby jest ten fajny podbieg pod strzelnicą. Więc myślę, że będzie bardzo ciężko. I chyba tak wydaje mi się, że na tym te przełaje polegają, żeby było bardzo, ale to bardzo ciężko. Do swojego startu mam około godzinki czasu, więc będę miał jeszcze chwilę na ochłonięcie i przygotowanie się jakąś sensowną rozgrzeweczką, więc myślę, że będzie ciekawie na tej rundzie, ponieważ myślę, że będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. Tak więc do zobaczenia już na trasie.
Spoko, spoko.
Czas na przemyślenia i podsumowanie z zawodów Stevensa w Myśliborzu. Były to moje drugie zawody i wydaje mi się, że popełniłem kilka diametralnych błędów. Jeden z największych błędów to było za wysokie ciśnienie. Wydaje mi się, że jechałem na około 2,5 bara, co wydaje mi się jest trochę za dużo, bo już pamiętam, że dopompowywałem ciśnienie przed startem, więc to był jeden fuck up. Drugi fuck up to była kwestia pozycji ustawionej na rowerze. Jak miałem bike fitting robiony pod po prostu ten rower, to zmieniliśmy mostek z 120 mm na 130 i wydaje mi się, że ten 1 centymetr dłuższej długości robił właśnie te problemy na zakręcie, gdzie miałem tą kraksę i po której już mi było trochę ciężej jakby jechać. Więc to były dwa tak jakby kluczowe problemy. Więcej jakby problemów tak naprawdę nie było. Moc była mega spoko i jakby rytmika jazdy też mi się bardzo podobała. Tylko tak jak już mówiłem, te ciśnienie mocno mnie wybijało z jazdy. Ewentualnie może, ale to jeszcze nie wiem.
Jeszcze jakoś nie do końca jestem przekonany do tych opon Vittoria Terrano Wet. Wcześniej jeździłem na Schwalbe X1 Allround bodajże. I z tamtymi oponami był taki problem, że bardzo ciężko się uszczelniało na mleku i były w ogóle takie upierdliwe, łatwo spadały z obręczy. Co chwilę też po prostu jakby przeciekało jakby to mleko przy niższym ciśnieniu. Ale wydaje mi się, że ogólny jakby feeling i przyczepność była dużo większa niż na tych Vittoria Dry. Więc teraz będę czekał na kolejne rundy. Nie wiem, czy w najbliższej rundzie wystartuję, to jeszcze się okaże, jakie będę miał plany po prostu na inne weekendy. Na pewno na kolejne zawody zmieniam mostek z 130 na 120 i mocno obniżam ciśnienia. Zamówiłem też manometr od firmy Pro, więc zobaczymy, jakie będą tak naprawdę realne ciśnienia, bo ten manometr, co mam na pompce, to wydaje mi się, że dosyć średnio działa. To tyle jakby odnośnie planów na kolejne rundy, odnośnie sprzętu. No i wyszedł jeden mały fuck up, bo wydaje mi się, że jak miałem tą kraksę na pierwszym okrążeniu, na jego końcówce, to coś się stało z chipem i jeszcze moje wyniki nie są jakby podliczone i jeszcze mnie nie ma w wynikach oficjalnych. Więc na następne zawody, jak będę jechał, to muszę poprosić o nową karteczkę z chipem. No i miejmy nadzieję, że wtedy już nie będzie dodatkowych awarii i problemów. No i myślę, że jest trochę elementów, które będzie można dzięki temu poprawić na kolejnych edycjach.